Witajcie kochani jeszcze raz z mojego garażu. Dzisiaj troszeczkę o elementach elektronicznych. Słuchajcie, no ja lubię pobawić się też w naprawy urządzeń elektronicznych i troszkę specjalizowałem się w naprawach urządzeń Harman Kardon, amplitunerach. No i pozostawały mi pewne takie elementy. To jest na przykład, słuchajcie, o wyjście głośnikowe końcówki mocy Harmana Kardona. To jest takie wyjście typowo typu banan. Do wlutowania oczywiście. Wentylatorek, słuchajcie, do wentylowania końcówki mocy to było w końcówce mocy AVR 330. I ja to zdemontowałem, bo montowałem, słuchajcie, zamiast 7 to zmontowałem dwa kanały. Tu jeszcze jedną mam chyba końcówkę mocy, to też jest z Harmana. To jest wszystko było wlutowane, słuchajcie, do płyty mocy. Tu mam też taką płytkę wejściową przetworników cyfrowych i to jest chyba wyjścia komponent i wejścia, widzicie, optyczne, wejście i wyjście optyczne. No i scalak specjalizowany, już nie pamiętam, czy to jest jakiś operacyjny, czy to jest chyba przełączające wejścia. I tak mi się wydaje. Zobaczcie, ja naprawiałem jedną końcówkę mocy i tak była zjarana, zobaczcie, i tak było zjarane wyjście głośnikowe. Widzicie to? Jakie tam musiały pójść prądy, że te plastiki pojarało wszystko. Ale tak jest wtedy z reguły, słuchajcie, jak nawalają kondensatory sprzęgające w końcówkach, no i one potrafią tam zewrzeć elementy. Także słuchajcie, w końcówkach mocy są w ogóle takie tranzystorki typu Sanken. To mam SB1647 Sankena. I one pracują jako tranzystory komplementarne. Tutaj mam troszeczkę o tych demontowanych No to też mam Sankena SD2560 i to są pary komplementarne, jak pamiętam. 1647 i 2560 to jest para komplementarna NPN i PNP i one pracują w układzie klasy B we wzmacniaczu i to są, nie pamiętam, czy są Darlingtony, ale to są na pewno oryginalne Sankeny. Słuchajcie, jak naprawiacie sprzęt elektroniczny, musicie uważać, żeby nie kupić na przykład podrób chińskich. One gdzieś tam są na AliExpress, no ale struktury tych tranzystorów są zupełnie nie odpowiadają oryginałom. Taki oryginał, to słuchajcie, on potrafi kosztować 40 dolarów jeden, także no to są drogie elementy, jak naprawdę, także gdzieś tam się najlepiej posiłkować uszkodzonymi i na przykład sprzętami, jak sprowadzane są, ktoś tam przywozi i na przykład jest walnięty procesor i końcówkę mocy możecie sobie no dobrać, także no, trzeba uważać. Ja mam tu też takie, słuchajcie, tranzystory, przepraszam, kondensatory. Nie pamiętam, czy to jest Panasonic, czy... Że dobrej marki Gold, one są bardzo, mają bardzo małą tolerancję i ja je pakowałem na tory wejściowe do takiego Harmana. Dlatego, że po prostu no, trzymają parametry to i taki sprzęt z takimi kondensatorkami na wejściu, no to dużo lepiej to gra niż tam jakieś tam produkcyjne elementy. Także warto rzeczy takie wymieniać, jak na przykład sprzęt dla siebie montujecie. O, to jest taki też rezystor z końcówki mocy. Taki typowy. Także tych elementów troszkę mi pozostawało. Uważajcie na te tranzystory, na te podróby, bo to jest taka słaba sprawa. Warto zawsze te elementy pakować w oryginałach do sprzętu, bo jak zapakujecie jakieś tam chinolem, to będzie problem, więcej wam się to popali wszystko, niż to będzie chodzić. Także jak się wam podobało, dajcie łapę do góry, łapę do góry. Wbijajcie na mój kanał, subskrybujcie. Na razie, hej, do zobaczenia, cześć, Mariusz.